Film powstał we współpracy z polskim oddziałem PlayStation. Cześć, tu Madzia i witajcie w filmiku poświęconym PlayStation V R Mega Pack. Swego czasu pojawił się u mnie na kanale film z PlayStation V R, ale dzisiaj przyjrzymy się temu troszeczkę szerzej, bowiem mianowicie przyjrzymy się tym oto pakietom. W poprzednim filmie prezentowałam zestaw startowy PlayStation V R, e, gdzie mieliśmy tutaj zestaw słuchawkowy PlayStation V R, PlayStation Kamerę i PlayStation V R World. E, dodatkowo wtedy ja kupiłam sobie The Elder Scrolls pięć Skyrim V R, e, w którego sobie <laughs> zagraliśmy, gdzie mi się to naprawdę mega podobało. E, no i nie ukrywam, że sobie później prywatnie, e, również pograłam. Teraz mamy dostępny pakiet PlayStation V R Mega, e, w którego skład wchodzi wszystko, co było w pakiecie podstawowym. E, dodatkowo grę, którą sobie sama wtedy kupiłam, ale poza tym dochodzi też Astro Bot Rescue Mission, Doom V R oraz WipEout Omega Collection. I dzisiaj sobie przyjrzymy się właśnie, e, temu całemu zestawowi. Ale może najpierw przejdźmy sobie na PlayStation Store i przyjrzyjmy się dostępnym w tym zestawie grom. No i tak, wcześniej wspominany The Elder Scrolls pięć Skyrim V R. E, jeżeli byście chcieli zobaczyć rozgrywkę z tego, to zapraszam Was do mojego poprzedniego filmiku. E, myślę, że link znajdzie się gdzieś w opisie tego filmu, żebyście mogli sobie, e, <laughs> zobaczyć moje poczynania ze Skyrim. No ogólnie w Skyrim, wiadomo, przenosiliśmy się do fantastycznego świata, gdzie walczyliśmy ze smokami. E, no, Skyrim raczej każdy zna, więc, e, nie muszę chyba dokładnie opowiadać, co zawiera ta gra. Zresztą dobrze wiecie, że jestem miłośniczką tego tytułu. Astro Bot Rescue Mission. E, osobiście tego tytułu nie znam, ale sobie przyjrzyjmy, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. Kapitan Astro potrzebuje pomocy w niebezpiecznej misji. Chwyć za, e, gogle P S V R i rozpocznij epicką przygodę, aby ocalić zagubione bu-, boty z jego statku kosmicznego. E, ogólnie sama, e, grafika tutaj gry widzę, że jest bardzo, bardzo milusia i już mi się <laughs> podoba, więc, e, z chęcią w ten tytuł również zagram i sprawdzę, co on sobą tutaj reprezentuje. Doom V R. Tego tytułu się boję, nie ukrywam, że się boję, bowiem przenosimy się w szybką i brutalną rozgrywkę, którą tak kochają fani serii. No, nie byłam nigdy fanką serii, y, ale widzę, że może być dość ostro, e, nawet wręcz tutaj podciągam to pod horror, więc a no, podejrzewam, że, y, będzie ciekawie, o czym się zaraz przekonamy. WipEout Omega Collection. Tutaj, słuchajcie, będą wyścigi. Jak możemy przeczytać, będziemy ścigać się na dwudziestu sześciu torach, również w przeciwnych kierunkach. To będzie dopiero hardcore.
Będziemy y, siadać za sterami czterdziestu sześciu różnych statków, dziewięć różnych trybów. No, będzie mega. Jeszcze mamy jakiś tutaj unikatowy statek, a co więcej tu przeczytałam, będziemy uwalniać bomby, miny i pociski w kierunku rywali w zaciekłej walce o pierwsze miejsce. No, na, naprawdę tutaj będzie mega. Więc cóż, może przejdźmy do przeglądu wcześniej wspomnianych gier. Dobrze, kochani, jesteśmy teraz w Astro Bot Rescue Mission, więc zacznijmy nową przygodę. Zmień swoją pozycję tak, aby mniej więcej wpasować się w sylwetkę. Czyli gdzie? O tak. O. Okej. Ale co? Kontroler z czerwonym paskiem powinien być widoczny. Tu mam kontroler. O. Jest, mamy to. <laughs> Tu mam mikrofon, halo. Mm. <laughs> O, jakie to jest fajne. Że ja się troszkę oddalam, będzie lepiej. <laughs> Jak on super wygląda. O, leci coś do mnie. <laughs> Cześć, maleństwo. Jaki ty jesteś przesłodki. I masz na sobie dzieci. <laughs> Tutaj to lata. A ty też jesteś przyjazny? Mamy gluta. Z próchnicą. Nie, nie zjadaj go. Ej, no niedobry gluteł. Tak, teraz mnie będziesz przedrzeźniał. <laughs> Ej, biedny. Autodestrukcja zaraz nastąpi? Nie, został tylko jeden.
Mogę cię złapać jakoś? Napada? Chodź. O! <laughs> Jak fajnie. Przepraszam, że czasami mikrofon uderzam, ale naprawdę nie widzę. O, było serduszko. Cześć! Jaki ty jesteś fajny. Masz pelerynkę. A ja wiem, że ci smutno, ja bym mogłabym przytuliła. Nic, pójdziemy, uratujemy, co? Tak! Zwyciężymy, tam! A patrzcie, jak ja ruszam tutaj gałeczkami, też to się rusza. Jakie to jest fajne. <laughs> Ehm, czy ja mam cię popchnąć, czy coś? O, tu się coś dzieje. Świat pierwszy, no wybierz. Draka na dachach. Młody, ty wiesz, co my robimy? Spoko. No idziemy. Już znowu na padzie? Chodź, właź tu. Okej. Świetne jest to wkładanie tych padów, on tutaj tak skacze. Ja, jak tu się robi ładnie. Wow. O, tam mi coś lata. Gdzie tam? A tu jesteś malutki. Zaraz, czekaj, ja tu ja się muszę porozglądać, jak to jest pięknie. Jakie kwiatki. Dobra, ale tak. No. No. A to ja tobą tuptam. A czemu ja się spodziewałam, że ja sobie sama będę chodziła? Chodź tu. Hejo. Gdzie jesteś? Pe. Złaź z mojej głowy. Już. Tu. Ui. Super, dobra, chodź, idziemy dalej. Wow, jaka jazda. Czy ja w to mam wejść? No tak, ale ja skakać już się nauczyłam wcześniej. Tam jest coś. Czy ja przez trawkę mogę? Mogę przez trawkę. Jaka jazda, super. Wow. Ej, spadłam jak to ja. A mogę tak? Mogę. Cześć. Co ja mam ci zrobić?
A którym się kopało? Aha, dobra, już, już widzę, którym się kopało. O, wypadł. <laughs> Gdzieś w las. Chodź, młody. Gościu, lubię cię. Ej, nie mówcie, że ja będę się biła. Aha, kopa im trzeba sprzedać, dobra. Chodź, mały glucie. Sio, asio, asio. Cześć. Jakie komory? Co prawda mi się to kojarzy z tym, z takim, wiecie, przy, do przewożenia kotów, no ale to, to jestem ja. No, chodź tu. <laughs> Patrzcie, mam już dwóch koleżków. Będziemy ich chodzić zbierać, na to wychodzi. Dobra, to idziemy dalej. E, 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 wypadł. Wypadł mi stąd. To są na checkpointy. Ja jest dziwne to, że ja nie jestem... Wow, za nim, tylko tak wiecie. Obok go prowadzę. Ale to jest pięknie, naprawdę. Dobra, co tu robimy? A z tą ścianą nic? O, tutaj są kajsy ukryte. A tam mogę? Naprawdę nie wiem, co ja tam mogła dostać, no ale... Chodź, młody. Czekaj, bo ty zaraz mi tu zlecisz. Dobra, mamy to. Teraz możemy tam na górę, tam są... Uuu, tam jest... O! Tam jest finish. Może uda nam się to przejść, słuchajcie. Wiesz, stary, że byłoby mi prościej, jakbym ciebie widziała? O, tutaj napsułam. A to ja. No podejdź bliżej niego. Jest. Chodź. Chodź, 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 chodź. <laughs> Jakie to jest pocieszne. Dobra, a teraz co jest? No co, nie mówcie, że ja nie mogę spaść. Mogę spaść. Jakich rozniosłam? Tu coś dają? O, a ty co tu odpoczywasz? Już, ruszaj tyłek tu. Tu, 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 tu. No. <laughs> Jak się fajnie słodko cieszą. Dobra, chodź. Chodź, mam nadzieję, że ci się... O... No, wy mi się tu koledzy nie podobacie. Sio. A pan duży glut? Pan duży glut pluje. Czekajcie, bo on coś przemiela. Ble! Idziemy stąd. Fu. Czy to jest to, co ja myślę? Wow, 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 stary! Kolejny. Co za łapa? Idź z tym! Idź z tym paluchem. A ty też sio stąd. Fu. Czekajcie, jak ja to powinnam zrobić? Chyba... Chodź. Chodź. To mogę? Mogę. O.
Chodź. Tu chcę. Jak się to włącza? Czy ja tu jeszcze coś mam? Nie, ty nawet na mnie nie pluj. Ja się obracam. Tu jest, patrzcie. Boże, ja tobą nie spadła. Młody! O, dobra, jesteś. I co, już wszystko to ja już tu mogę? Halo, kwiatki. Chyba że ja mam tam skoczyć, czekajcie. Nie, tam wyżej raczej takiej opcji nie ma. A jak ja bym cię szturchnęła? O, widzicie, o to też chodziło. Chodź, chodź tu, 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 chodź. Patrz, ile już koleżków mamy, jej! Wypadł. A takiego to jeszcze nie widziałam, ale dobra, miał. Coś tam. Jest i mamy pierwszy poziom zrobiony. <laughs> No. A tu mamy bohatera. Wow! Świetne. I teraz impreza i achievement jakiś mam. No, wracać, wracać, wracać. Chodź. Super. Pa, pa. Dobrze, kochani, świetna giera. A teraz myślę, że przyjrzymy się kolejnej. I witajcie w grze Doom. Tak, ja tutaj już przeszłam, słuchajcie, trening bojowy, bo to nie było zbyt interesujące, więc spróbujemy tutaj teraz się odnaleźć. E, to jesteśmy my, nas urwało, że tak powiem. Tutaj jesteśmy podłączeni do... O, do takiego urządzenia i my ogólnie wiemy, co się dzieje. Jesteśmy, powiedzmy, robotem i tutaj będziemy teraz e, działać. Mamy ogólnie przywrócić zasilanie. Patrzę, gdzie to mogłoby być. Ogólnie też chcę się tutaj porozglądać. Możemy też się o w ten sposób przemieszczać. Może gdzieś tu na tej konsoli coś? Hmm, chyba, chyba nie. Jesteśmy obserwowani. Nie no, całkiem spoko wyglądamy, no nie oszukujmy się. O, a tędy. Przejdę, przejdę. O. Czekajcie, o tak. Ja tutaj boję się wszelkich potworów, jestem lekko przerażona wręcz tą grą. Czy tutaj coś... Ja to mogę?
Dobra, idziemy dalej. Nie, ja w to nie mogę. Sterowanie troszkę takie, wiecie, że trzeba skakać, no ale to jest wywołane grą, tak? Tak gra jest skonstruowana. Ale dobra, ja może... No coś łazi. Tam coś łazi, ale w sumie póki mnie nie żre, to może ja też nie będę tego zaczepiała. Cześć, mała bulwo. Tam nikogo nie ma, no cześć. O, to ja mogę wciągać. Bulwa, czy ty to robiłaś? Może i bulwa robiła. Czekajcie, bo tu jeszcze... O, właśnie tam chciałam. Czy ja mogę tu wejść? Nie. Um, dobra, idziemy. Tam jeszcze coś jest. Tu mogę wejść? Poziom żółty, prawie nieprawidłowy token klucza. No dobra, no to nie, to nie. Jest no ciemno, przerażająco. Czy ja to mogę... Jak podejdę w to? Czekajcie, X-em? Nie X-em. Dobra, ja się z czasem nauczę pewnie tego zbierać. Ogólnie sam fakt... No to mogę zebrać. Sam fakt, że coś tu może mi na twarz wyskoczyć, mnie przeraża, tak? Ja stamtąd nie, stamtąd nie przyszłam chyba. Coś słyszałam. Tutaj bulwa nam jeździ. Nie, tutaj chyba nic nie ma. Co tam bulwa? O, tutaj my jesteśmy, dobrze. Czekajcie, coś się... Tym się broń zmieniała, okej. Co ja teraz mam? Dobra, wolę to. S. No, nie, nie chciałam. Nie, nie, nie tu. Dobra, zdążyłam uciec, bo granat sobie załadowałam. Ja zdolna bardzo. A tu do środeczka. Tutaj jest jakby generator, prawda? Tego całego prądu. Tylko weź się dostań do niego. Tędy jakoś coś? Tu? Tu, tam? Nie tam? To jakaś, wiecie co? Większa technologia, nie? Jest.
Joj, jak, jak tu się widno zrobiło.
Wykryto obecność demonów.
Ale będzie zabawa.
Nie, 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 nie chcę takiej zabawy. Naprawdę. Ja nie chcę żadnych demonów, no proszę was. Jak zechcę coś zjeść, to na kepsa pójdę, nie do demona. Ogólnie podczas... Oni tam się coś bawią. Podczas szkolenia sobie ulepszyłam już pistolet, nie? Nie, ty se stąd idź. Chodź, masz granacika, dostaniesz, idź się pobaw. Patrz, jaka zabaweczka. O, właśnie taka. Dobra, z tej strony jest bezpieczniej. Wiecie co, to i tamto chyba z... chyba zbieramy, jak już jesteśmy, wiecie, w złym stanie, coś nam się stanie, czy coś. O! A ty co tak blisko mnie wypadł? Macie granacikiem, wy lubicie granaciki. A tak troszkę bliżej ten granacik. A wy będziecie tu się, że tak zapytam, spełnić w nieskończoność nigdy, czy wam się w pewnym momencie to znudzi? Wy się spełnicie coraz bliżej mnie, a to mi się nie podoba, wiesz? Jeden z drugim. Sia. Masz granacik. Czekajcie, ja tam byłam. Jakbym się tu cofnęła. Mogę się tu cofnąć? Czego się nie mogę cofnąć? Dobra, nieważne. Widocznie musimy tam podejść i ich wszystkich zdjąć. A ty jeszcze... Nie, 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 nie strzelaj we mnie, wypadł. Ja się cofnę. Nie no, moje zdrowie w porządku. Ale jego fakt strzelania mi się nie podoba. Już co masz? Wam to chyba nie do końca działa. No nie trafiłam tym granatem. Dobra, wiecie co my zrobimy? My sobie pójdziemy w drugą stronę. Przynajmniej ja tak spróbuję. Ja ich spróbuję zajść od tyłu. Się obrócić, może tu. Tam jeszcze tokena pewnie nie mam. A czy? Jak ja się obrócę i spróbuję... Nie, to nie jest najlepszy pomysł.
Tak, teraz tu jestem. To chyba o to chodziło, żebym ja naokoło sobie przeszła. Już? Byłoby po was? Masz coś dla mnie? No. Dobra. Nie, bo ja tu coś jeszcze słyszałam. Czy już wszystkich obcych wyeliminowałam? Tutaj nie wejdę. Tam za mną nic nie ma. Dobrze, czy ja już mogę tu na przykład? Nie, tu mi nie pozwolą. To nie, łaski bzy. Już mogę tu? Też nie. Tu do siebie wracamy? Chyba nie, chyba jeszcze gdzieś coś tu siedzi. Wiecie co, tak na dobrą sprawę, to ja sobie te, tego dziadostwa sama jeszcze poszukam. No i mam nadzieję, że giera wam... O, dzień dobry. Że giera wam przypada do gustu. W sumie nie jest taka straszna, jak się spodziewałam, więc... Więc polecam, polecam. A teraz może przejdźmy do kolejnego już tytułu. Jeszcze ktoś? I witajcie w grze WipEout. E, tutaj, jak już zauważyłam, jest kampania, pole wyścigowe, a myślę, że zaczniemy sobie zwyczajnie od kampanii. Zwłaszcza, że ja jeszcze tutaj nic takiego e, nie wiem i nie znam. E, dobrze, tryb kampanii. Bierzmy to. Podejrzewam, że ja tutaj strasznie będę lamić, no ale... Początki, tak? Początki, pamiętajmy. E, tryb zawodów. Ukończyłem wyścig, wygraj wyścig. O, dobrze, że uzbrojenie jest wyłączone. Ja chcę tak pokojowo teraz, tak? Pobiliśmy się troszkę. No. No, zobaczymy to ostrzeżenie przed chorobą lokomocyjną. Ja ogólnie ponoć nie mam. Stabilizacja kokpitu. Utrzymuj poziom kokpitu na torze. Maska obwodowa. Wybierz, aby ograniczyć widok obwodowy i dynamiczne pole widzenia. Dobrze. Takim czymś będę jechać. No nie mam nic więcej odblokowane na chwilę obecną. No dobra. Ikona trybu. Pasek postępu. Znajdując się w powietrzu, wychyl lewo drążek, lewy drążek w lewo, prawo lub prawo, lewo, prawo, aby wykonać beczkę. Serio, ja tu nie chcę żadnych beczek robić, ja chcę tu spokojnie sobie polatać. Okolice pozwiedzać, jakieś na lasy popatrzeć, góry, widoki, nie wiem, co ja tu mogę popatrzeć. Okej. Zacznij wyścig. Ło, ja mam nogi! Mało spotykane w grach, mam nogi. Wow.
Jezu, ile ludzi się na mnie patrzy. Dobra, tutaj mam oparcie za sobą. Wow. Wow, dobra. Pozycja ósma. Łączenie, zacznij wyścig. Dobra, lecimy. Wow, to nie jest takie proste. A jak się rozbije, to co, dostanę nagrodę? Pocieszenia, nie wiem, kinder niespodziankę? Ja poproszę. Powiem wam, że ogólnie do V R ja się już bardzo przyzwyczaiłem i nie mam przeciążeń, jak ja to mówię, prawda? Bo jak graliśmy w Skyrim, to ja miałam cały czas wrażenie, jakbym a, leciała helikopterem. Tutaj już nie aż tak, ale czasami jeszcze jakiś lekki zawrót głowy jest. Ej no! Nie wbijaj się tu we mnie! Ui, Jezu, do góry lecę. Wow. Nie, teraz się czuję jak w helikopterze. Przeciążeń nie mam tak jak kiedyś, ale... Niesamowite. A czemu tam ci cheatują i nas kuśki robią dołem?
New lap record.
Aha, to ja pierwsze okrążenie dopiero zrobiłam. Dobra, bo my robimy chyba trzy z tego, co patrzyłam. Nie mam czasu porozglądać się na boki, bo nie chcę się rozbić. Wow. Chyba nie jest tak źle, co? Ui. Spadaj pan. Nie czuję kciuka, wiecie? Tak mocno przyciskam. I to wcale nie zmienia faktu, że ja wtedy szybciej lecę, tak? <laughs> Ale emocje. Wow. Ej! Idź pan! Zaraz będzie, będzie beczka w dół. Nie, w prawo było, w prawo. Ej no! To nie fair, nie wolno się obijać. Będzie mi tu kuku robił. Na muniu. A, spadłam! Dobra, dołem też można, okej.
New lap record.
Dobra, ostatnie okrążenie robimy. Powiem wam, że nawet dobrze się tu znajduje. Tak wiecie. Ej no, nie tu! Dobra, lecimy na skuśki. Które wcale z kuśkami nie były. Dobrze się odnajduję, wiecie, że się nie boję, że... To jest... O, komfortowe, tak to nazwę, okej?
Tam jeszcze jakieś skuśki miał. Jeden z drugim. Dobra, żebym tutaj nie spadła, bo górą jakoś lepiej mi się leciało, wiecie? Przynajmniej miałam takie wrażenie. Ten tu jakieś beczki robi, nie beczki. Tu jest góra, dobra.
Race complete.
Jej! Jeszcze raz, czy już kończymy? Czy to jest finalne dopiero? Było, że tam to jest finalne. Nie, to jest chyba ostatnie już.
Pass. Third place.
O, podsumowali nam. Przelot, dobra. Trzecie miejsce. Ej, to nie jest źle. Co prawda my mieliśmy chyba mieć pierwsze miejsce tutaj w tej misji, ale trzecie miejsce jak na pierwszy raz, to jak dla mnie to jest dość dobrze. No. No i kochani, na tym zakończymy dzisiejszy filmik z PlayStation V R Mega Pack. Mam nadzieję, że filmik, e, wam się podobał i zarówno gry, bo wydaje mi się, że na start taki pakiet gier jest akurat idealny. Każda gra różna i każdy coś dla siebie znajdzie. E, poza tym jest jeszcze, słuchajcie, pakiet PlayStation V R Worlds, którego wam nie pokazałam, a wydaje mi się, że warto go sprawdzić. Tak więc dzięki wam serdecznie za obejrzenie tego filmiku i widzimy się w innych na moim kanale. Tak więc trzymajcie się, no i cześć!